Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was bardzo fajną, prostą w przygotowaniu przekąskę, którą możecie przygotować na grilla czy na spotkanie ze znajomymi. Fajnie wygląda i super smakuje. A będziemy potrzebować ugotowane na twardo jajka, szczypiorek, rzodkiewka, czerwona cebulka bardzo drobno pokrojona, a także serek typu włoskiego, który Wam pokazuję, i sos czosnkowy. Ja używam tutaj jogurt grecki, kilka łyżek majonezu, oczywiście czosnek, sól. To wszystko dokładnie wymieszałam. I teraz taki sos czosnkowy układam sobie na jakimś fajnym półmisku, rozprowadzam delikatnie po całej powierzchni i na to będziemy wykładać pozostałe składniki. I tutaj mam przygotowane jajka i serek, który będę kroić na takie mniejsze kawałeczki. I układam na przemian serek, jajka i tak po dwóch stronach do wyczerpania wszystkich moich składników. A teraz układam rzodkiewkę, również po dwóch stronach. Dla ozdoby, jeśli nie lubicie albo nie macie, możecie ten krok pominąć. Na środku układam szczypiorek, drobno pokrojony, a po bokach czerwona cebulka. Na koniec oczywiście jeszcze sól oraz pieprz. Musimy też właśnie dobrze posolić nasz serek. Chowamy do lodówki, możemy nawet zrobić dzień wcześniej przed imprezą i też będzie dobry, albo po prostu od razu zajadać. Polecam, zróbcie koniecznie.